Cała ta historia związana z tymi dwoma wędrującymi beczkami, to jest bardzo ciekawe. Tutaj w Lublinie prawie kryminał się odbył, gdzie te beczki zostały zatrzymane. Także to jest wydarzenie poparte dokumentem i chyba to jest szalenie ciekawe, jeżeli możemy ten dokument przeczytać w oryginale staropolszczyznę, jak w siedemnastym wieku brzmiał ten język polski.
No mało, że staropolszczyzna to jeszcze język prawniczy. O tak jak Krystyna powiedziała, sprawa kryminalna.
Plenipotens pozwanej strony, też obrony i responsione sua, wnosi, które in atneriori exception zanosił i któremu insz urząd dekretem swoim odrzucił, a na skargę odpowiadać kazał. Więc zali mu to obiecane in exceptione nie poszły. Daleko więcej in responsione nie pójdą mu.
Dokument z siedemnastego wieku pisany odręcznie po części w języku łacińskim jest dziś trudny do odczytania.
To ja będę pierw otwierał.
Artystka Krystyna Rudzka-Przychoda wraz z geologiem doktorem Lucjanem Gazdą od lat organizują wystawy, których bohaterem jest bursztyn.
Mam cudne tematy, które właśnie pan doktor Gazda mi podrzuca i to jest moją inspiracją, kontynuacją, a tematy są coraz ciekawsze, bo przedtem byliśmy w dwudziestym pierwszym wieku, a teraz jesteśmy w siedemnastym, no więc troszeczkęśmy się cofnęli, ale, ale ten siedemnasty wiek pracuje na ten dwudziesty pierwszy. No i teraz te nowe obrazy, które powstały pod wpływem właśnie pana doktora Gazdy, jego tematu, jego osiągnięć naukowych, jego dociekliwości nie tylko w dziedzinie bursztynu, ale w dziedzinie historii miasta Lublina. A Lublin okazuje się, oho, ho, dawno, dawno jest związany z tym bursztynem.
To jest rekin, a to są kości delfina, no i jakiś krąg jakiejś dużej ryby.
Skamieniałości z Morza Eoceńskiego.
Tak, to współwystępuje z bursztynem. Tymi delfinami, rekinami zaczęło się to morze. Wtedy się już pojawił bursztyn i ono stopniowo się wypłycało, bo w młodszych osadach już tych osadów kręgowców nie ma, są tylko małże, ślimaki, brachiopody, a więc takie płytsze morze. I też w tych osadach jest bursztyn, no i pojawia się ten Piaskowiec, który ja łączę z upadkiem meteorytu, ale to już jest zupełnie młodsza o kilkadziesiąt milionów lat historia. Ona też tu zapisana jest szczególnie w tym drewnie. Najprawdopodobniej drewno macierzyste tego bursztynu, bo on się tworzył na lądzie, w drzewach. I to drewno w formie skrzemionkowanej w tych osadach też się pojawia. No i z tych materiałów można czytać tą historię pojawienia się bursztynu na Lubelszczyźnie.
Ten bursztyn możemy zobaczyć, nawet dotknąć, bo nie wszystkie są położone w gablotach, tylko są również na dotknięcie ręki. Natomiast cała wystawa, jeżeli chodzi o tą część wizualną, czyli obrazową, dotyczącą mojej twórczości, ona się składa z kilku części, to znaczy jest to część dotycząca bursztynu, a więc jego struktury, inspiracje jego wnętrzem, tym co się tam dzieje, prawda, bo to nie muszki, nie muszki, inne ślimaczki. I do tej części też należy opowieść o bursztynie, który nazywany był elektronem, a więc ma właściwości przyciągające. Obrazy, one mają charakter abstrakcyjny, a jednocześnie ta abstrakcja zawiera w sobie anegdotę.
Pokazuję w znacznej części bursztyn uwięziony. Uwięziony w skale, czyli są to bursztyny występujące w tych piaskowcach glaukonitowych, kwarcowo-glaukonitowych. Ja je określam impaktytowymi, bo tego aresztu dokonało ciśnienie tego wybuchu meteorytu nad Lubartowem gdzieś, który miał miejsce te kilkadziesiąt milionów lat temu. I jest to bursztyn uwięziony. Także pokazuję tutaj uwięziony pył meteorytowy w bursztynie. Tutaj nie mamy mikroskopu przecież w tej sali wystawowej. Mamy ten bursztyn przyczepiony do magnesu, czyli to żelazo meteorytowe widać naocznie. A ponadto jeszcze drewno. Drewno podobnie wyglądające jak te śmieci nad Bałtykiem, z których wygrzebuje się bursztyn, ale to drewno też jest magnetyczne. Tam też są te drobiny pyłu meteorytowego.
To jest taki przekrój skamieniałej plaży Morza Eoceńskiego.
Tak, no bo najprawdopodobniej jest to jakiś osad lub płytkiego morza, strefy brzegowej, w którym no, przecinając ten głaz natrafiono na bursztyn. Dlatego plaża morza, gdyż jest to taka sytuacja podobna do Bałtyku, bo my cały czas kojarzymy bursztyn z Bałtykiem, a my tutaj czterdzieści milionów lat temu mieliśmy swoje morze, mieliśmy te piaski, trochę drobniejszych rzeczy, no i w nich utrwalony bursztyn. Plaża oczywiście była troszeczkę inna, bo była w odcieniu zielonym. Żółty bursztyn, zielone tło, a więc wyglądało to niesamowicie najprawdopodobniej. Teraz jak jesteśmy w kopalni, to tego nie widać, to trzeba umyć, bo to jest wszystko szare, byle jakie, no ale to żółte w zielonym.
I kolorystycznie, i kompozycyjnie, bo to wszystko się pięknie układa. Bo załóżmy, mogło gdzieś tam nie pasować kompozycyjnie, a to wszystko pasuje.
Ten przekrój skamieniałej plaży Morza Eoceńskiego to jest gotowy obraz, taki obraz abstrakcyjny.
Prawda? To to robi sama przyroda. Przyroda tworzy, ale teraz jest kwestia zauważenia.
To jest to, te bursztyny tu leżące na podłodze, te uwięzione w skale, one tu wychodzą, bo się odsłoniły.
Pierwsza kontrowersja idzie o bursztyn w Lublinie od Ariewowicza aresztowany. Ten bursztyn w areszcie samaż strona przyznawa. I nie żeby jego mości pana podkanclerzego, ale Gabriela Piotrowicza, który tu stoi przy faktorach swoich. Ergo suspectis materia controversa nie potrzeba jego mości do tej aktiej, bo bursztyn nie jego. Druga. Powodowie nie zaczynają tu żadnego procesu nowego, ale zaczęty w Gdańsku kończą i kontynuują. A iż go zaczęli z Ariewowiczem, tu i tam go z nim samym kończyć chcą.
I ta krata dla mnie była bardzo ważna, bo ona jest takim symbolem. Cztery obrazy dotyczą tylko tej opowieści. Na pierwszym jest bursztyn, który z Gdańska miał jechać, który jechał z Gdańska, czyli gdański bursztyn. Drugi, on sobie jedzie, ale niestety nawet nie wie, że już na drodze ma przeszkodę, czyli coś się z nim będzie działo. Na trzecim wita go lubelski koziołek. Dzień dobry, dzień dobry bursztynie.
No i bursztyn wjeżdża szczęśliwy, no a na czwartym jest znowu ta krata, ale już jedzie tylko jedna beczka. Więc w ten sposób snułam swoją malarską opowieść za pomocą pędzla.
No a ta krata to jest wprost odniesienie do tego tytułu wystawy. Numer H K Z. To jest numer akt no, sądowych związanych z aresztowaniem tego bursztynu. Stąd taki może trudny w przekazie tytuł wystawy, numer H K Z Lublin tysiąc sześćset trzydzieści jeden.
Jak to się wydarzyło, że natknął się pan na te akta? W ogóle gdzie je pan odnalazł?
Nie, to ja sam osobiście tej kwerendy nie dokonywałem. To po prostu moje zaciekawienie tematem Lubelszczyzną, bursztynem. No i natknąłem się na artykuł profesora Demczyny z Lwowa, no, który miał dostęp do tych akt. Co prawda ten artykuł nie miał wielkiego oddźwięku, bo nikt go nie zauważył w Lublinie, w Polsce. Nie był ten artykuł cytowany. To jest z osiemdziesiątego roku artykuł, dość stary. Tytuł jego Południowo-Wschodni Szlak Bursztynowy. On traktuje szeroko od trzynastego wieku, właściwie kiedy Krzyżacy zamknęli drogę bursztynowi po raz pierwszy. No i później już po hołdzie pruskim ten szlak się odbudował i handel bursztynem przejęli lwowscy Ormianie. Oni pośredniczyli między Królewcem, Gdańskiem a Kafą nad Morzem Czarnym, skąd już dalej płynął do krajów arabskich. I ja z tego artykułu miałem informację o tym aresztowaniu i teraz mój kolega architekt z Lwowa dotarł bezpośrednio do tych archiwaliów. To jest jeden z dokumentów. Ta sprawa posiada w archiwum kilka, jak nie kilkanaście. O tak jak Krystyna powiedziała, sprawa kryminalna.
Nie kto inszy powinien odpowiadać i dawać rationes arresti, tylko sam Ariewowicz, który bursztyn w Lublinie aresztował. I on sam wie, dla których ratyi aresztował. Ergo ratione facti arresti. Kiedyby Ariewowicz w Gdańsku transakcji nie uczynił był, powodowie bursztynu nie wieźliby byli do Lublina i nie daliby go aresztować.
Jechał bursztyn z Gdańska do Lwowa, dalej gdzieś do Kafy i na wschód, a w Lublinie jedna beczka została aresztowana. Także Lublin, nie wiedząc jeszcze, że ma złoża bursztynu, został wplątany w ten bursztyn niechcący. Tą datę można przyjąć za początki lubelskiego bursztynu. Czyli w tysiąc sześćset trzydziestym roku beczki wyjechały z Gdańska, a w trzydziestym pierwszym jedna z nich została aresztowana. No a aresztowana może nie dla samego bursztynu, a dla jego wartości. A sprawa dotyczyła sporu dwóch kupców bursztynu, którzy kłócili się o pieniądze, no jak to w handlu, a beczka z bursztynem była zastawem pewnym. To nawet współcześnie ta beczka bursztynu wysokiej jakości stanowiłaby dużą wartość, bo tak szacując, to są beczki właśnie takie, które przedstawia Krystyna, a nie taka miniaturka. To były duże beczki, bo z tych zapisów wynika, że w tych beczkach było kilkanaście kamieni. Kamień to jest waga masy stosowana w tamtym czasie. Kamień to jest taka circa masa kamienia żarnowego, czyli dwanaście i pół kilograma około, czyli ta beczka niosła w sobie około no dwieście kilogramów takiej przedniej jakości bursztynu. No po mniej się nie opłacało jechać, droga daleka przez Toruń, Łowicz, ona tak jechała, bo nawet gdzieś tam w tych papierach jest dokładna ścieżka opisująca, jak ona jechała.
Tędy był szlak bursztynowy, tędy przejeżdżały te bursztyny i jechały sobie dalej.
Sprawa sporu dwóch kupców armeńskich. Oni wtedy rządzili tym rynkiem na tym szlaku południowo-wschodnim, bo już ten stary rzymski szlak nie funkcjonował. Europa być może była za biedna na bursztyn, to szejkowie arabscy kupowali, trafiał może i dalej do Indii, do Chin. No i tutaj ta beczka w mieście Lublinie, w mieście trybunalskim przecież była aresztowana.
Jednak iż ten bursztyn, o który kontrowersja idzie, jest własny pana Gabriela Piotrowicza. Iż wedle zgody gdańskiej, nie z kim inszym, tylko z tymże panem Piotrowiczem, finalis decyzjo tu we Lwowie ma być. Dlategoż pan Piotrowicz, de cuius se canfa vertitur, stawa do urzędu tu personaliter intereduje faktorów swoich i jako wiadom dobrze wszystkiego dowodzi, że u niego żadnych dóbr po Skinderze Miradzianowiczu nie masz. Na dowód zaś tego, że nic nie został winien Skinderowi Miradzianowiczowi, po którym dóbr chcą dochodzić, to wnosi roku przeszłego, tysiąc sześćset trzydziestego, gdy tenże pan Piotrowicz był obecnym w Gdańsku z nadania ludzi nieprzyjaznych, zapoznał go był do urzędu gdańskiego, chcąc u niego dochodzić dóbr tegoż Miradzianowicza.
Ten dokument, jak w sam raz, to traktuje tylko o aresztowaniu i uwolnieniu, ale całość tego zatargu między jednym a drugim kupcem to są inne dokumenty, bo to chodziło o jakieś długi wynikające, no chyba też z handlu bursztynem. No, dla nas najistotniejszy był taki niewielki zakres tego dokumentu, gdzie pada ta data, gdzie jest ten areszt i jest to uwolnienie. I dopiero edykt króla Zygmunta trzeciego Wazy uwolnił ją, czyli zakończył ten spór. Tutaj z królem ten bursztyn wiąże się bezpośrednio, bo wiemy z przekazów historycznych, że król bursztynem mocno się interesował, a wręcz samodzielnie go obrabiał. Są nawet zachowane zabytki na Wawelu wykonane ręką królewską. Mało, bursztyn najprawdopodobniej był przyczyną pożaru Wawelu, bo król współpracował z Sędziwojem i w ramach jakichś eksperymentów, a być może działo się to z bursztynem, zapalił się Wawel. Także takie konotacje ma ta historia tych beczek, ale jedna beczka trafiła bez aresztowania, bo widocznie wartość dwóch beczek przekraczała wartość tego sporu między dwoma kupcami, czyli jedna pojechała, jedna była aresztowana, a po uwolnieniu pojechała do Lwowa, no i dalej nad to Morze Czarne Dalej do krajów arabskich, gdzie w tych haremach cieszyła oko.
Ktoś biżuterię zrobił z tego bursztynu.
Ktoś zrobił biżuterię, cybuch do fajki, różaniec, no bo tam te bursztyny w ten sposób były wykorzystywane. Może już cybuchów do fajki się nie robi, ale te różańce to ambicją każdego szejka mieć taki kilkukilogramowy wielki różaniec. No i te bursztyny w dalszym ciągu tam jadą.
Kiedyby Ariewowicz w Gdańsku transakcji nie uczynił był, powodowie bursztynu nie wieźliby byli do Lublina i nie daliby go aresztować.